No spokojnie. Pa, patera. Co najmniej cztery. Co najmniej. Co najmniej, czyli no cztery, no. O nie. <clears throat> Ale tu są u góry. Tu było niedaleko. Zacięły się. O, oho, ho. Jeszcze zagramy, no to dawaj. To teraz, o! O, to do! Toż to do! Nice! Nice! Ale dobrze, kurwa! Kto się spodziewał? Boże, zwykły bonus, pa. Ale płaci dzisiaj. Co jest, kurwa? 5780. Dobra.